Witajcie, kochani przyjaciele, witajcie w miłości przez miłość, dla miłości. Na wstępie tego <laughs> bardzo radosnego, szczęśliwego, pełnego wdzięczności filmu, który teraz nagrywam specjalnie dla Was, zapraszam Was na najpiękniejszy live życia, który odbędzie się dzisiaj o godzinie 19:19. Dzisiaj live Katharsis, live prawdy. Kochani, opowiem Wam niesamowitą historię, która nie jest jedną historią, jest dziesiątkami dziesiątek historii, które spotkały mnie w tym wcieleniu, w tym 40-ponadletnim życiu. Opowiem Wam, kochani, całą prawdę, piękną, niesamowitą. Dzisiaj, kochani, jest przepiękny dzień cudów, niesamowitych wydarzeń, które się już dzieją, które są niesamowicie piękne, wspaniałe, dobre, fantastyczne. I w związku z powyższym zapraszam Was na ten live dzisiaj na godzinę <laughs> 19:19. Martusi dzisiaj nie ma, Martusia wyjechała, ale wróci, wyjechała i właśnie tam, gdzie wyjechała, dzieją się cuda, dzieje się to, co miało się zadziać od bardzo dawna. Miłość, wdzięczność, zgoda i wszystko, co buduje, nie rujnuje. I ja <laughs> jestem niesamowicie szczęśliwy, dosłownie wzruszony. Kochani, wiem, że byliście świadkami wielu różnych wpadek w moim byciu, istnieniu, życiu w przeszłości, ale pamiętajcie, że jest zawsze chwila obecna i każda chwila obecna może być tą piękną chwilą, tą wspaniałą. Nie wracajcie do przeszłości, nie wracajcie do tyłu, nie wracajcie do tego, co było kiedyś. To nie istnieje. To dotyczy każdego z Was. Nie istnieje nic, co było kiedyś. Sam narobiłem głupot, to to, to tamto, o wam to, siamto. I mam żyć tą przeszłością i karać się za ten błąd, który kiedyś też popełniłem. Przecież my wszyscy popełniamy błędy, bo gdyby nie te błędy, które popełniamy wszyscy, nie bylibyśmy tym, kim jesteśmy teraz, dzisiaj. Błędy, nauczki, porażki kształtują ciebie z kamienia na diament. Pamiętaj o tym. Nigdy nic nie przychodzi bezboleśnie, lekko. To są nasze lekcje, twoje, moje. A dzisiaj świętujemy miłość, nową linię rzeczywistości i dzielę się z wami tą przestrzenią. Pragnę was zarazić do lepszego ja, do wyższego ja, do twojego ja. Zapraszam wszystkich na ten piękny live, live Katharsis. Dzisiaj godzina 19:19. No a teraz, kochani, taką melodię znalazłem gdzieś na TikToku. Ludzie wszędzie sobie nagrywają viral z tą piosenką. Nie ukrywam, że kocham muzykę disco polo również. Tam, gdzie są piękne słowa miłości, <laughs> które ze mną zawsze rezonują, bo wszędzie, gdzie słyszę miłość, kocham cię, jest bądź szczęśliwy, radosny, kochaj, to całe moje jestestwo. I zapraszam was <laughs> w tą piękną piosenkę. Na pewno już chyba ją słyszeliście. Chcecie posłuchać? <laughs> Czekajcie. Jest, jest, czekajcie, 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 kochani, już wam grom.
Hej, hej! Lanckorona wita! Plejadianin tańczy, kto widział takiego klauna? Hop, hop! W Lanckoronie Willa Róża na bal się zaczyna, bo Plejadianin
Klaun znowu czary czyni.
Wiesza lampki, czakra świeci, wzrok ma jak szalony!
Miłość wam wyślę, a sam uciekł do Lanckorony.
Rączki latają, ruchy energetyczne na całego, wygląda jak pajac kosmosu.
Nie zna tańca prawdziwego.
Hop, hop, tańczy plejadianin klaun. Hop, hop, głupota go niesie, stop, stop. Hop, hop, kasa leci od naiwniaków. Hop, hop,
A on robi wielkie łupu
cupu, nie chce żadnych nakazów.
Mówi o wibracjach, o cudach z daleka. Ma strach w oczach, że czeka na niego opieka.
Uzdrowię cię ruchem, macha ręką jak wiatrak zepsuty, a widzowie wierzą, że to naprawdę cuda i sekrety. Kody do kart, miłość bez granic, głupota na telewizję.
Głupota jego przekracza już wszelkie wizje.
Plejadianie, pajace, tańcz ta i śmiej ta się z siebie, bo kasa się kończy, a prawda już stoi pod niebem. Hop, hop, tańczy plejadianin klaun. Hop, hop, głupota go niesie, stop, stop. Hop, hop, kasa leci od naiwniaków. Hop, hop, on robi wielkie łupu cupu, nie chce żadnych nakazów. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Ha, ha. Kosmiczny klaun, pato team to lubi. Tańcz do upadłego, nim się wszystko zgubi. Ho! Hop, hop, tańczy plejadianin klaun. Hop, hop, głupota go niesie, stop, stop. Hop, hop, kasa leci od naiwniaków. Hop, hop, a on robi wielkie łupu cupu, nie chce żadnych nakazów. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej,
Widzimy się dzisiaj wieczorem, pa kochani. <laughs>
Kochani, robię wyjątkowy live dla was, gdyż w tej chwili, w tej właśnie sekundzie wybuchłem wielką miłością. Są koło mnie Jezus Chrystus, uśmiecha się do mnie. <laughs> Są wszyscy aniołowie tutaj obecni, stoją koło mnie. Przyszli mi powiedzieć: Andrzej, jesteś gotowy. Zabłysło takie światło we mnie dzisiaj, taka miłość, taka wielka miłość, kochani. Jest to szczególny czas, tu i teraz. Przekazuję wam tą wielką miłość od siebie. Widzę wszystkie wymiary, widzę wszystkich aniołów, jestem gotowy. Jestem gotowy, żeby nieść tą miłość ludzkości.
Objawił mi się Jezus, Jego twarz, tutaj na niebie. Jest anioł, cały anioł, wielki, świetny. Była twarz Jezusa Chrystusa, przyszła do mnie, przyszła pełna miłości. Boże, co się dzieje? Widzę anioły, są tutaj, są, przychodzą do mnie.